Super. Zupa.
Zupa?
No. A jeśli chodzi o ten nocleg, to mamy wyrąbane jacuzzi.
Koniec, już za miejsce znalazłem.
Takie, które posiada Greek plate, czyli tak zwany grecki talerz przysmaków wszystkiego, co aktualnie mają w karcie.
Klimacik.
Jest.
Ale musimy wam powiedzieć, że Santorini ma coś w sobie takiego magicznego. Czujesz, że to jest takie magiczne miejsce.
Mhm.
Takie wyjątkowe, jedyne w swoim rodzaju. I nadszedł wieczór, moi drodzy. I będziemy chillować.
Cześć, witajcie w drugim vlogu z Santorini. Dotarliśmy już do Mesarii, czyli naszej drugiej bazy noclegowej z IA.
Tak.
Jeśli chodzi o IA, to Wam polecamy, ale trochę trzeba było drałować.
Ale z plusów to dostaliśmy od pana śniadanie, boksy, w ogóle ich nie zamawialiśmy. Muszę je podnieść. Także co tam mamy w sumie w środku? Możemy powiedzieć tak na szybko.
Nawet fajne jest to śniadanko, słuchajcie, bo dostaliśmy tak, owocki, do tego śniadanie na słodko, czyli łasuchy będą zachwycone bęk oraz coś na słono, wytrawnie, ale chyba tak to wygląda, taka jajecznica, coś takiego.
Czyli taka jajecznica, coś takiego.
Oczywiście do tego chlebek. My tego śniadania nie zamawialiśmy, ale pan i tak nam przyniósł i powiedział, macie, więc...
Tak, także to bardzo na plus, mimo że trzeba było tam drałować i jednak było to na klifie i chodziliśmy góra, dół, góra, dół do tej IA, do tego centrum miasta, no to na plus w tym Airbnb fakt, że dostaliśmy śniadanko za free, o które nie prosiliśmy i pan powiedział, nie zamawialiście, to macie.
A jeśli chodzi o ten nocleg, to mamy wyrąbane jacuzzi na balkonie.
Tak, jest naprawdę sztosowo i co ciekawe, kosztuje tutaj, dwie noce kosztują tyle, co jedna noc tam, więc naprawdę na plus.
I do tego jeszcze pan po nas przyjechał. Byliśmy w Fira, czekaliśmy na autobus do tego, żeby dostać się do Mesarii, a pan do nas zadzwonił i powiedział, a ja was zabiorę, nie chciał od nas pieniędzy ani nic, także bardzo, bardzo miło, nie prosiliśmy o to, a tu super zaskoczenie.
Warto również dodać, że oni są bardzo mili i zaraz nas, jak pan tutaj przywiózł, przyjął nas jego brat, dostaliśmy mapkę, dowiedzieliśmy się całą historię wyspy, tam ja to samo pan nam tłumaczył, więc z grzeczności wysłuchaliśmy, trwało to 30 minut, no ale żeśmy posłuchali, co gdzie pojechać. I z ciekawostek dostaliśmy również od tego pana, który wynajmuje to Airbnb, bo to jest nówka nieśmigane, książkę. Książkę, którą napisał, to jest książka w języku angielskim i dotyczy ona Santorini w oparciu o historię tego pana rodziny, połączone trochę z mitologią, jakimiś mitami, także zobaczymy, co to jest. Fajnie, że w języku angielskim. Taki ciekawy dodatek. Także w ogóle na to wychodzi, że oni są mega mili, no bo tam śniadanie, tutaj nas przywieźli, tu książeczka, tu pomoc. Petarda, więc idziemy.
Ciastko ze szpinakiem i serem fetą. To wygląda troszkę jak takie ciasto francuskie i to jest mega popularne tutaj. Jak sobie szukałam potraw, które musimy spróbować na Santorini, to właśnie to ciastko z serem feta i ze szpinakiem jest jednym z tych potraw takich znanych. Bardzo słony ser feta i ten szpinaczek i bardzo twardy jest to ciasto. Nie tak delikatne jak ciasto francuskie, tylko troszeczkę twardsze. Słuchajcie, 2 euro, fetaż, patrzcie, jakie to jest duże, żeby była jasność. Dobre, nie? No.
No takie, żeby przegryźć i coś pójść gdzieś dalej, nie? Także idealnie właśnie jako taka przegryzka.
A ja wiem, że to było tylko ciasto z szpinakiem i z serem fetą, ale to było naprawdę bardzo dobre.
Tak.
I gdyby nie fakt, że chcemy spróbować jakichś innych fajnych rzeczy, to bym zamówiła jeszcze jedną. Było tak dobre.
Przyjechaliśmy do miasteczka Fira. Z Mesarii, jeśli chodzi o transport, no to bilet kosztuje euro 60 od osoby. Zależy oczywiście od odległości. Więcej na pewno powiemy trochę o transporcie w naszym podsumowaniu tego długiego weekendu na Santorini. Idziemy zobaczyć, co jest w tym Fira.
Tak. To jest największe miasto tutaj, także idziemy.
Pewnie podobnie.
A! Boże, mówiłam, mój mąż się zgubił.
Tutaj natomiast widzimy dwie wyspy, na które się wybieramy jutro. I będzie to rejs, który zajmie nam pół dnia. Będzie z tego osobny odcinek. Także już teraz Was zapraszamy. Fajnie, że je teraz widać. Obczajamy sobie, będzie wulkanicznie i w ogóle pewnie fajnie.
Upał jak zwykle doskwiera i umieramy, ale powiem wam ciekawostkę odnośnie samych budynków, ponieważ one są białe. I białe, jak ja je dotykam, to on jest po prostu letni, on się absolutnie nie nagrzewa i to jest kwestia, to jest pierwsze, dlaczego w ogóle w Grecji, zwłaszcza na Santorini, te budynki są białe. Druga to odnośnie flagi, po to niebiesko-białe, więc tak wygląda całe Santorini, jest dumne z tego, że jest greckie. I trzecie to jest najtańsza farba. Takie. Tada!
No ale jeśli chodzi na razie o to miasteczko, to fajne właśnie, żeby przyjść, porobić sobie zdjęcia. Jeszcze powiedzieć?
Nie, pójdziemy jeszcze do jednej fajnej restauracji, która jest najwyżej ocenianą restauracją na całym Santorini, także będzie pysznie.
Mała zmiana planów. Mieliśmy odwiedzić najwyżej ocenianą restaurację tutaj na Santorini, ale okazało się, że jedyna opcja dojazdu to jest taksówka. I koszt taksówki to jest 20 euro. I stwierdziliśmy, że to jest za dużo.
W jedną stronę.
W jedną stronę, bo stamtąd też się nie dostaniemy autobusem, więc musielibyśmy mieć coś wynajętego, a my nie chcemy wynajmować, bo jutro będziemy cały dzień na wycieczce i tak dalej, i tak dalej. Więc w tej chwili idziemy na autobus i jedziemy na drugą stronę wyspy do miejscowości Kamari. Tam sobie polatamy dronem, zobaczymy, co tam jest. Do zobaczenia. No i odwiedzimy jakąś restaurację i coś spróbujemy greckiego i powiemy, czy warto i ile kosztuje, jak zawsze. W autobusie trzeba mieć maseczki. Nie odpuszczają, nie wsiądziecie bez maseczek. Tak wszędzie indziej luz, ale autobus, maseczka, pilnują tego. Spoko, przynajmniej 30 minut drogi do Kamari.
Tak mniej więcej, bo ja nie jestem pewna, czy 30, ale taka dłuższa podróż, więc się cieszymy, bo grzeje, znaczy grzeje, chłodzi klima.
No, 25 minut. Chłodzi klimat.
<laughs> Już jest super.
Jechaliśmy do miejscowości Kamari.
Myśleliśmy, że będzie 30 minut, bo się na mapie wydawało, że to tak daleko, a 15 minutek jesteśmy na miejscu. Euro 60, jak za każdy przejazd prawie, że
Dokładnie. Także spoko, polecamy przemieszczać się tutaj autobusem, zdecydowanie jest łatwiej i tanio przede wszystkim, tanio, no bo jak taksówkarz chce 20 euro, żeby dojechać obojętnie gdzie, czy to jest 10, 15 czy 20 minut, to jest straszne przegięcie. Idziemy nad wodę, zobaczyć, co tu jest i sobie coś zjemy pewnie.
przegięcie. Zupa.
Zupa?
No.
O Jezu, jaka ciepła. To jest ta czarna plaża, o której mówiłaś, prawda?
Nie.
Nie? To nie jest jeszcze ta?
Nie. Mm.
Skusiłem. <laughs> Ale no leżing, smażing i chilling tutaj pełny. Knajpki są tutaj przy plaży.
Jeśli miałabym jakoś nazwać, to to takie kurortowe miasto, nie? Takie typowo
Takie no typowo miejsce, żeby właśnie sobie wychillować i wiecie, poleżeć na plaży, wykąpać się, woda rewelacyjna.
bombę.
Leżaczki, co ciekawe, z tego co żeśmy się dowiedzieli od pana naszego, który wynajmuje nam Airbnb, powiedział, że są tutaj miejsca, gdzie leżaki są darmowe, nie trzeba za nie płacić, więc to taki cenny tip.
O tyle.
Nic specjalnego, nie ma to miejsce, nie ma żadnej historii takiej, wiecie, żebyśmy tutaj mogli coś powiedzieć więcej. Jak tak widzimy sobie, spacerujemy, tak żeby sobie pochodzić jest spoko.
Szukamy musaki.
Szukam musaki. Koniec, już za miejsce znalazłaś.
Takie, które posiada Greek plate, czyli tak zwany grecki talerz przysmaków wszystkiego, co aktualnie mają w karcie i tam coś jest nie tak, patrzysz na mnie?
Nie, patrz.
Dobra, tak robił. Czyli taki miks tradycyjnych dań greckich i jest nawet w bardzo korzystnej cenie i to mnie kusiło, żeby odwiedzić i nazywa się Zorba, to będziemy tańczyć.
Pierwsze danie greckie, jakie mamy, to mamy dolmades, czyli marynowane gołąbki w liściach winogron. Z tego, co Klaudia mówi, to tam mięska nie ma, tylko właśnie jest ryż. Bardzo smaczne, ciepły taki ryż. Delikatna jest ta otoczka, czyli ten liść winogron. No i z cacykami. Super. Polecamy i niedrogie danie, bo za taki talerz, na którym są 4 takie gołąbki, zapłaciliśmy 4,90 euro, więc całkiem spoko. Jak to smakuje?
Słuchajcie, to jest trochę cytrynowe. Tam jest czuć miętę, cytrynę właśnie, do tego te cacyki, czyli ten ogórek. Jezu, super. I troszeczkę faktycznie takie kwaśnawe są te liście. No bo jak są marynowane, no to muszą być, podejrzewam, że one aby zmiękły, właśnie są jakoś tak może troszeczkę podkiszane, nie wiem, coś w ten deseń, ale to jest bardzo, bardzo dobre. Fajne, lekkie. Na taką pogodę ideala. Ideolo. No ale słuchajcie, patrzcie, jak pięknie jest podane masełko razem z pieczywkiem i to pieczywko jest takie podgrzane pieczywko.
O, i dostaliśmy, to jest podgrzane w ogóle, czyli to są... Ja, no jestem w niebie, słuchajcie, <laughs> dostałem chlebek ciepły, mimo że jest milion stopni, ale chrupiący chlebek z masełkiem. Nie, no ja po prostu zabieram się, aż zrecenzuję wam to masełko, bo sobie wezmę taki ostry tutaj, bo to jest takie masełko z ziołami. Także zrecenzuję dla was specjalnie pieczywko. Po prostu zorba, zorba. <laughs> Słuchajcie, tutaj, tutaj, tutaj wszystko tańczy. Naprawdę pyszne.
Tomato keftedes, czyli smażone na głębokim tłuszczu placki pomidorowe. Próbujemy. Pierwszy raz to jem w życiu. A dużo ziół. Mięta, cebula. I powiem wam szczerze, że ten pomidor tutaj zginął. Ja go w ogóle nie czuję. Takie bardzo mocno
Doprawione.
przysmażone, że nawet aż spalone chyba troszkę.
Niespecjalne, nie?
Mhm, tak.
Niespecjalne, nie polecam wam tego dania. Ciekawe, czy po prostu to danie jest źle przyrządzone tutaj w tej restauracji, czy po prostu tak smakuje. Tego nie wiemy i pewnie się teraz nie dowiemy w tej chwili. Możliwe, że trochę jest przesmażone, jak Klaudia mówi. No i znikły te pomidory. To jest słabe.
Mhm.
Tutaj mamy grecki talerz i to danie tutaj, takie faszerowane, no to jest gemista. Tu akurat jest faszerowany pomidor, z tego co widzimy. Wygląda dobrze, taki ryżyk w środku. Bardzo fajne, takie delikatne danie. Mocno pomidorowe, bardzo fajne w takim smaku, przypominające trochę takie leczo. Ale tu jest rewelacyjny ten ryż, on jest bardzo fajny. Kolejne danie, które mamy, to zapiekanka z ziemniaków, bakłażana i baraniny, zwana musaką. No i będziemy ją próbować. Wszystko jest takie fajne, miękkie, delikatne bardzo. Nie, że rozgotowane, tylko właśnie takie fajne, idealnie mięciutkie. Czuć dużo przypraw tego bakłażana. Bardzo ten bakłażan się tutaj przybija. Jeśli chodzi o mięso, no to jest dość ciekawe. Zależy od tego, czy lubicie baraninę, czy nie. Mi smakuje.
No, ciekawe to mięsko. Jeśli nie lubicie baraniny, to wam nie podejdzie, bo jest wyczuwalna faktycznie. Się wybiła. To nie jest takie ani wołowina, ani wieprzowina. Tak czuć od razu. Bardzo smaczne. Rozpływające się w ustach, tak jak Michał powiedział. Będziemy paszałować teraz. Pałaszować. Pałaszować będziemy.
Jeśli chodzi o rachuneczek, to zapłaciliśmy... Prawie mnie rozjechał dziadek. To zapłaciliśmy 27,60 euro. Także całkiem spoko. Teraz zmierzamy z powrotem do naszego lokum. Ogarniamy się i widzimy się pod wieczór.
No i dotarliśmy, jesteśmy już przy pięknym zachodzie słońca, będziemy pić sobie drineczki albo jakieś tam winko. Sorry, że coś piszczy, bo ewidentnie coś tutaj jest. Mieliśmy podobny temat na dachu w Tokio, że tak piszczało. Nawet zmieniliśmy mikrofon, niestety to nic nie dało, także przepraszamy.
A mamy teraz widok jak z bajki. Zobaczcie sami.
Ale musimy wam powiedzieć, że Santorini ma coś w sobie takiego magicznego. W sensie trochę jak w Wenecji.
Co uliczka to ładniejsza. I ja wiedziałam, że ja się będę tutaj świetnie bawić i bawię się świetnie.
Dokładnie.
Jest ukrop przeokrutny, jest bardzo ciepło, <laughs> ale mimo to jest super. Tak jak w Wenecji. Tak bym ją przybliżyła.
Dokładnie.
Grecka Wenecja, ale nie mylcie tego z kanałami w ogóle, tylko chodzi mi o klimat.
Tak, ale jest właśnie, ma ten taki, nie wiem, tutaj takie samo mam poczucie takiej Wenecji, jest takie, nie wiem, takie, czujesz, że to jest takie magiczne miejsce, takie wyjątkowe, jedyne w swoim rodzaju.
Mhm.
I to samo jest na Santorini.
O.
Czujesz to, że tutaj po prostu te białe budyneczki, te światełka i to wszystko robi klimat, jak w Wenecji.
Mhm.
Najfajniejszy spot tutaj, no.
Tak, zdecydowanie. Od razu na niego wpadniecie na 100%, bo on jest bardzo łatwy do odkrycia, także super.
To jest taki punkt robienia selfiaków. I tu jest bardzo dużo ludzi i robią przeróżne dziwne pozy. My wyglądamy bardzo podobnie, zapewne robią zdjęcia, ale byliśmy...
Pewnie tak, właśnie. Każdy, kto robi selfie, wygląda dziwnie.
Tak. Zdecydowanie lepiej spaceruje się tutaj wieczorami.
O Jezu, super jest teraz.
My tak wiecie, 12, 13 przychodzimy i chodzimy po tych miejscowościach i nie da się, pot się leje z nas, jest bardzo gorąco, ponad 30 stopni. No a teraz jest idealna pora na to, żeby spacerować, człowiek nie jest spocony i można się cieszyć ładnymi widokami, a tak to w dzień to jest hardkorowo. Brawa, nie wiem czy słyszycie, to chyba nie dla nas, ale udało nam się, dotrwaliśmy do wieczora i udało nam się strzelić dwie fajne fotki, także warto tutaj wieczorkiem, mało ludzi było. No.
Mało ludzi i mi się bardziej podoba ta Fira niż Ia, gdzie Ia jest tak właśnie osławiona, że jest piękna.
Tak, że tylko tam są te białe budynki i tylko tam zrobicie super zdjęcia.
Nie.
Niekoniecznie. Jest chyba więcej tych spotów.
Jest więcej spotów takich instagramowych, które naprawdę pełno fotografów, którzy z modelkami tam stali w ogóle.
Jest więcej spotów. Tak.
No ale tutaj jest taki, że tak wchodzisz i od razu masz to zdjęcie, bo ono jest takie super.
Dokładnie, dokładnie. Dużo co prawda osób robi tutaj zdjęcia, no ale Fira nam się podoba. Zdecydowanie podsumowując, spacery zalecamy po południu późno, czyli po 18, no bo w dzień jest straszny ukrop. No i co? No i słuchajcie, na tym będziemy dzisiaj kończyć. Na dole ekranu widzicie, ile dzisiaj wydaliśmy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zabierzemy was w rejs po Santorini. No i do zobaczenia albo w podróży.
Albo w restauracji. Cześć!
Cześć!
Ej, słuchajcie, Michał zrobił mi takie fotu piękne. Dzięki, Misiek. Yeah.